Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam odcinka z gry o dinozaurach. I na początku biorę telefon i włączam aplikację i jakim dinozaurem mam zagrać. I nie mam tu pisanych roślinożernych, więc roślinożernymi nie zagram.
Galaxy S25 Ultra w plusie i nie płać za abonament internetu.
<clears throat> I kręcimy i patrzę, co będzie. Co tu było? Okej. Wypadł Omniraptor. Więc <clears throat> gram Omniraptorem. Sobie spróbuję. Spróbuję przeżyć, zdobyć jedzenie. A jak ktoś by się pytał, jak ta gra się nazywa? Ta gra nazywa się The Isle. Wiele osób może kojarzyć, ale nie wiem. I to jest poradnik dla początkujących. Po pierwsze, gdy przytrzymacie Q, pokazuje wam się pasek. Nie klikacie, przytrzymujecie, to im dłużej będziecie trzymać, tym będziecie mieli lepszy węch. Tam pojawia się ikonka wody, więc tam sobie pójdziemy. A później pójdziemy do sanktuarium, o ile będzie. Pod tabem klikacie i tu macie no cały wasz pasek. Ja gram na serwerze, na którym jest 10 razy szybsze rośnięcie.
Tylko że minus jest taki, że nie ma jedzenia. I trzeba upolować. Dobra, mam. Dusza. Akurat gdy potrzebowałem jedzenia. Gdy stworzenia są mniejsze niż wy, po prostu podbiegacie, klikacie prawym i je dusicie. Ale jeżeli zwierzęta są większe niż wy, to po prostu przyczepiacie się do nich i nakładacie im krwawienie. A ja to mam kolejną żywienie. I w linku w tym opisie będzie link, na którym gdy klikniecie, to wejdziecie na stronę z mapą właśnie tej gry. Ja już mam 86%. Ja gram na serwerze, na którym gra aktualnie 3 osoby grają. To jest taki serwer, gdzie można potrenować. Jakby ktoś się zastanawiał, to tu jest cała nazwa tego serwera, można sobie zatrzymać. A gdy jesteście roślinożernym dinozaurem, to pokazuje wam się takie dwie palemki, pokazują się koło siebie, tak jak te łapki, tylko że tam są palemki zamiast tych łapek, to znaczy, że tam jest sanktuarium dla roślinożernych dinozaurów. O, i gdy skaczecie, zużywa wam dosyć dużo staminy. W prawej dolnej stronie macie staminę, to ta łapka. Jedzenie to jest ten żołądek, a picie to ta kropelka. O tej grze nie trzeba za dużo mówić, po prostu wystarczy polować na inne rzeczy i próbować rosnąć.
I wydaje mi się, że ten odcinek będzie już dobiegał końca. To był taki poradnik dla początkujących.